Zaraz wam pokażę, moi drodzy. Zaraz pokażę wam, jak budowa idzie. Czekajcie. Tutaj trochę zagrozili, ale widać, że widać to na kamerze. Zobaczcie, jaka ta budowa idzie pełną parą. Już jest ta, już ta alejka pamięci jakoś w miarę lepiej wygląda. Jakoś to już jest usytuowane. Jakoś to już jest w miarę, moi drodzy, w miarę widoczne. Tylko czekać na otwarcie, aż w końcu tą całą alejkę otworzą. Jestem ciekaw, ilu ludzi będzie to odwiedzać, bo wszakże ta Aleja Pamięci została tak naprawdę zbudowana. Sama inicjatywa miała polegać na tym, żeby tych wszystkich poległych żołnierzy, co tutaj za mną na tym cmentarzu leżą, żeby ich pamiętano, ale już tam pomnik poległość niepokonanych, tutaj ta Aleja Pamięci. Więc myślę, że tu już jest dużo. O, zobaczcie, tutaj też jest takie, nie wiem, czy to jest na poczet tych robotników, czy co tutaj też ma być. Nie mam pojęcia, co by tu nie było. Jestem tego ciekaw, dlatego że jak będzie otwarcie, to od razu tu przychodzę. Ja się z wami żegnam. Pa!